Przede mną leży labirynt utworzony przez setki kanionów.
Right when the sun goes down, there's a bitter chill in the air.
Kiedy słońce zachodzi w powietrzu, wyczuwa się chłód.
Definitely gonna get below freezing tonight.
Nocą temperatura spadnie poniżej zera.
Put on
Założę na siebie wszystko, co mam.
many layers as I've got. I have a feeling that I'm getting closer to these caves.
Czuję, że jestem już niedaleko jaskini.
Each one of these overhangs is getting deeper and deeper.
Te wgłębienia są coraz większe.
Oh, man.
O rany.
Footprints everywhere.
Wszędzie ślady stóp.
Even donkey do in here.
Są nawet odchody osła.
That's great. Okay, well,
Wspaniale.
better get making a fire or else my fingers aren't gonna work.
Lepiej rozpalę ognisko, zanim zgrabieją mi palce. Zrobię łuk ogniowy. To tradycyjna metoda rozpalania ognia wykorzystująca tarcie.
Getting sand in there.
Dosypię trochę piasku.
Grinds this part into my fireboard here.
Ta część trze o drzewo.
And then it grinds to make a perfect fit.
Idealnie pasuje.
Increases the friction. Here we go.
Zaczynamy.
Yeah, there we go. Come on.
Rozpal się.
Oh, good, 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 good.
Dobrze. Mam żar, ale najtrudniejszym zadaniem jest uzyskanie płomienia.
Get some of this donkey dew.
Znalazłem ośle odchody.
This right here, just grind it up.
Rozdrobnię je.
It's good and really dry.
Są bardzo suche.
Even could be a few years old.
Być może leżą tu od kilku lat.
Things under the cave like this, things just preserve themselves so well.
Dzięki warunkom w jaskini dobrze się zachowały.
Donkey duty to the rescue.
Bardzo mi się przydadzą. Temperatura szybko spada. Jeśli mam przetrwać noc, muszę rozpalić ognisko.
Come on.
No dalej.
Oh, yep, there we go. Oh, great.
Pali się.
Good deal.
Wspaniale.
There we go.
Udało się.
Yeah. Cool.
W samą porę.
It's getting cold, but I am so happy to have a fire.
Robi się zimno. Cieszę się, że rozpaliłem ogień.
Here's what I have planned to make it through the night.
Wszystko już zaplanowałem. Przeniosę ognisko bliżej tej ściany.
Is I'm going to move this fire a little bit closer to this rocky wall. I'm gonna make the fire about as wide as my torso, about as long as my torso.
Będzie szerokości mojego tułowia i nagrzeje piasek oraz kamienie.
As that fire is burning, it warms up all of the sand and gravel underneath it. And then when I'm ready to hit the hay, I can move that fire to here, probably about right where it is right now.
Kiedy będę chciał iść spać, przeniosę je z powrotem na to samo miejsce. A ja będę miał przyjemnie nagrzane posłanie.
But then all that fire that was there has warmed up a nice bed of sand. Put my sheepskin on top of that, put all the clothes I have on.
Nakryję się owczą skórą i włożę wszystkie ubrania, które mam.
It's gonna be a cold night, but
Będzie zimno, ale jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, jakoś przetrwam tę noc.
if all goes as planned, I'll make it through.